Tak.
Ale oczywiście jeszcze mamy tutaj dodatkowo obciążniki w tylnych kołach, możemy też tutaj zawiesić już no, pokaźnych rozmiarów, myślę, że gdzieś tutaj półtora do dwóch tony też możemy na tym tuzie.
Nie sprawi to dla niego problemu.
Nie, dokładnie, aż, że tak powiem, nawet polepszy, polepszy trakcję i możliwości tego ciągnika, nie?
I przyczepność, tak, zgadza się.
Także tak, seria siedem tysięcy, na razie model siedemdziesiąt dwa czterdzieści. Nie, yy, nie mówimy jakby, że to będzie tylko jeden i, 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 i tylko yy, ten model będziemy oferować. Ta gama na pewno się z czasem poszerzy, ale musimy zaczekać na targi Hanower. Po Hanowerze wszystko się wyjaśni. Ale to nie jest tylko jedna nowość, mamy tutaj też yy, fajny... No właśnie, Jarku, co tutaj mamy?
Mamy też razem z tym ciągnikiem poniekąd przyjechał ciągnik typowo sadowniczy, czyli seria F cztery tysiące.
Tak.
Tutaj mamy akurat model stukonny, bardzo fajny ciągniczek. Też producent już, jak są serię tysięcy, wyposażył go w silnik Weichai'a. To jest trzy sześć litra.
Tak, trzy sześć litra.
Optymalnie też nie, tak zwany w, w żargonie nie jest wyżyłowany.
Tak, oczywiście czterocylindrowy.
Tak, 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 tak.
Czterocylindrowy.